Hej, witajcie. <clears throat> Ciasto nam pięknie wyrosło, widać. <clears throat> Rosło dziesięć godzin. Po czym poznać, że ciasto się nadaje do pieczenia, robimy taki test palcem. Przyciskamy i ten otworek po... ten dołek, który powstał po przyciśnięciu, on powinien wracać, ale z takim jakby opóźnieniem. <clears throat> Ok. Co musimy zrobić? Musimy nagrzeć piekarnik. Piekarnik będziemy nagrzewać razem z naczyniem, w którym będziemy to ciasto piekli. W moim przypadku jest to taki oto gar. To jest chyba gar prawie że żeliwny. <clears throat> Taki emaliowany jakiś po babci. <clears throat> Wkładamy to do zimnego piekarnika i włączamy piekarnik <clears throat> góra-dół na dwieście pięćdziesiąt stopni. To wszystko. Jeżeli to będzie naczynie żeliwne, postępujemy tak samo. Jeżeli to będzie naczynie żaroodporne, dokładnie tak samo. Jedyny wyjątek to garnek rzymski. Garnek rzymski, zanim włożymy do piekarnika, musimy przez pół godziny y, obie jego części wymoczyć, y, wymoczyć w zimnej wodzie. To jest cała różnica. Ok, wracamy, wracam do Was, jak się nam zagrzeje piekarnik. A w międzyczasie przygotowałem sobie wodę w spryskiwaczu. Tą wodą spryskuję ciasto po włożeniu do, do tego gara. Robi się to po to, ażeby mieć fajną, chrupiącą skórkę. Przygotujemy sobie papier do pieczenia. Papier do pieczenia jest, służy do tego, żeby nam łatwo było to ciasto przenieść do tego garnka, ponieważ zobaczycie, jak ja go będę wyjmował, ono mi się trochę rozleje, bo widzę, że widzę, że zrobiło się bardzo miękkie. Ciasto rośnie na różne sposoby. To, to jest wyjątkowo miękkie, ale tym się nie przejmujemy, będzie wszystko ok. Czyli tak, woda do spryskania jest, papier do pieczenia za chwilę wyjmę i jeszcze, <clears throat> żeby chlebek fajnie wyglądał, <clears throat> artystycznie go sobie natniemy. Do tego używam, ja używam żyletki. Kiedyś próbowałem ostrego noża, ale <clears throat> żyletka jest zwykła, normalna żyletka do golenia. Jest do tego celu najlepsza. Ok, widzimy się, jak się nagrzeje piekarnik. Piekarnik się nam pięknie nagrzał. No to co, startujemy. Tu mam przygotowany papier do pieczenia, tak wycięty, tak, tak, tak po prostu dla wygody. I teraz robimy taki myk. Ten papier do pieczenia kładziemy sobie na, na to nasze wyrośnięte ciasto. O! Obracamy do góry nogami, mniej więcej na środeczek. I wyjmujemy, zdejmujemy koszyk. Tak jak powiedziałem, ciasto mi wyjątkowo mokre wyszło po wyrośnięciu, ale tym się w ogóle nie przejmujemy. Żyletka, o której mówiłem, i zrobimy sobie fajne artystyczne nacięcie. O, na przykład wymyśliłem sobie dzisiaj taką eskę.
I jeszcze tu, i jeszcze tu. Patrzcie, jak ciasto się rozlewa. Ale tym się nie przejmujemy. Wyjmujemy nagrzany garnek z piekarnika. Zdejmujemy pokrywkę. Zdejmujemy rękawice. Teraz to, co nam się rozlało razem z tym papierem, wrzucamy do tego garnka. Wygląda to tak. Woda, o której wspomniałem, spryskujemy. Rękawice z powrotem. Ja do gorąca mam ostatnio uraz. Pokryweczkę zamykamy, sprawdzamy, czy siadła. Siadła. I wkładamy do piekarnika z powrotem na trzydzieści minut w tychże dwustu pięćdziesięciu stopniach. Ja sobie nastawię trzydzieści minut. Raz, dwa, trzy. Ok. Po trzydziestu minutach co zrobimy? Po trzydziestu minutach zdejmiemy pokrywkę i obniżymy temperaturę. Widzimy się za trzydzieści minut. Dobra, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren. Minęło pół godziny. To jest ten najpiękniejszy moment, bo nikt nie wie, co się tam dzieje pod, pod tą naszą pokrywką. Po pół godzinie robimy coś takiego. Wyjmujemy. Wysuwamy. Zdejmujemy pokrywkę. Śliczne, piękne, cudowne. Ładnie wyrósł, ale wędruje z powrotem. I teraz zmniejszamy temperaturę do dwustu dwudziestu, dwustu, dwustu dwudziestu. Każdy musi poznać swój piekarnik. Stopni i powiedzmy w tej temperaturze będziemy piekli piętnaście minut. Po piętnastu minutach zobaczymy, jaki jest kolor i ewentualnie albo wyjmiemy, albo jeszcze mu troszeczkę dołożymy. Ale wydaje mi się, że było fantastycznie. Jesteśmy u finału. piętnaście minut minęło. O! Rzut okiem na kolorystykę. Śliczności. Mamy chleb. Zdejmujemy ten papier. Zobaczcie. Gorący. Jaki ładny. Śliczny. O, zostawimy go sobie tutaj. On wystygnie. Aha, najlepsza rzecz. Posłuchajcie tego odgłosu. Perfekt.
Dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że jeszcze zrobię taki króciutki filmik na koniec. Tak za godzinkę, jak on wystygnie, jak go będę kroił, żebyśmy zobaczyli, jaki będzie w środku. Dzięki bardzo. I przed nami najpiękniejszy moment, czyli przekroimy. Zobaczymy, co pięknego nam się u-, upiekło. Rewelacja. Przepiękne. Także wszystkich namawiam do pieczenia takiego oto prześlicznego chleba. Nie jest to zbyt trudne, może trochę czasochłonne, ale efekty są wspaniałe. Polecam.